Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, wiem, mam wory pod oczami, ponieważ praktycznie nie spałem w nocy, nie wiem czemu, taka była noc, że nie dało się spać, więc od razu uprzedzam, tak, wiem, mam. Po drugie będą dzisiaj nagrody za Division Rivals oraz Duszan Vlahović. Wyszedł Duszan Vlahović, aczkolwiek jestem w 99% pewien, że nie wygryzie on Moise Keana ze składu, ale zawsze miło mieć taką kartę w klubie, także no, taki jest plan. I co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Także, moi drodzy, przejdźmy do nagród za ligę pierwszą. Oczywiście biorę karty niewymienne, ponieważ monet zdecydowanie nie potrzebuję. Także lecimy, proszę Państwa, z kontentem. Liga pierwsza. Nie udało się bić elitarnej, no miałem jeszcze jedno podejście nocą, ale uznałem, nie chce mi się absolutnie, także może pierwsza liga starczy, no zobaczymy. Także najpierw złota paczka piłkarzy Prime oczywiście, nie ma gwarantowanego ratingu, no ale może brak ekranów, zaczynamy, okej. Nie najlepiej. Wow, ale masz mordę śmieszną. Druga paczka za 45 tysięcy monet, czyli zobaczymy kolejną kartę finą. Zobaczmy. Drugi raz nie ma ekranów, no to może powoli martwić. Myślę, że można tak powiedzieć, że może to powoli martwić zdecydowanie. Dwie paczki za 100 tysięcy monet, tutaj już na pewno będzie potężne, potężne karty w tej paczce. Tak to widzę. Mamy ekrany. Może walkoucik nawet. O, Mendy. 86, mamy walkout. To jest najważniejsze. Tylko nie wiem, czy to jest duplikat. Mam nadzieję, że nie. Nie, to nie jest duplikat. Fantastycznie. Także ostatnia paczka z nagrody za Division Rivals. Na razie tak ten Mendy. No średnio. O, od lewej strony idziemy dla odmiany. Czy coś to zmieni? Szkocja, Robertson. No 87. Więc no, dwa walkouty mogą równie dobrze nie być walkoutów tak naprawdę, bo nie ma gwarantowanego ratingu, więc myślę, że spoko. Jeszcze Parejo, proszę bardzo. Ej, tam z kartę jeszcze trafiłem. Czyli jednak trafiliśmy dzisiaj kartę ten, Finą. Co prawda druga ta sama, no ale no, mamy, więc mogę ją przepalić w SBC o Vlahovicia. Także, moi drodzy, przepalamy sobie taki składzik na Duszana Vlahovicia. Wszystko z klubu, nic nie musiałem wydawać, także bardzo miło, że taka bardzo ładna karta wleci za darmo. Warto wspomnieć oczywiście, że Duszan Vlahović ma 4x4, także został upgrade i sztuczek, i słabszej nogi, więc miło, bo ta karta jest o wiele bardziej grywalna dzięki temu. Także zobaczmy, piękny walkout Duszana Vlahovicia oczywiście. Niestety jeszcze nie ma dynamicznego zdjęcia, ale myślę, że jest to kwestia czasu, bardzo ładna karta. Oby nie był klockiem, aczkolwiek bardzo możliwe, że będzie klockiem, no bo jednak wiadomo, nie ma on dużo zwinności, no ale zobaczymy, jak się będzie grało. Na razie Moise Keanowi dajmy odpocząć i zobaczymy, jak sobie Duszan poradzi. Dobra, no to co? Dajemy Duszanowi... Co możemy mu dać? Zobaczmy, jak to wygląda. Powiem wam szczerze, zwinność 83, równowaga 80 nie wygląda tak źle. Wykończenie wiadomo, koks, przyspieszenie. Damy mu chyba po prostu Huntera tak naprawdę, no bo Musi być szybszy. Jak macie lepszy pomysł, możecie też znać w komentarzu, ale na razie myśliwy, żeby miał więcej tempa. Moise Kean na razie sobie usiądzie na ławeczce. No i co, moi drodzy, no Duszan musi pokazać klasę w tym meczu. Jeśli Duszan wygryzie Moise Keana, raczej nie ma szans, ale no ma 4 na 4, no nie wiem, no zobaczymy. No jestem ciekaw po prostu, jestem ciekaw, co tu się może wydarzyć. Kevin Trapp, Lacroix, w ogóle warto wspomnieć, że gram kwalifikacje w Champions i gramy z... Okej, no ciekawy składzik, prawie cała Bundesliga. No dobra, panie Duszan, no to proszę pokazać klasę. Dobra, Nkunku, solidne to było, panie Nkunku, wow!
Aha.
Okej, to było ciekawe. No trzeba chyba szybko odpowiedzieć w takim razie w ten sam sposób, Rodrigo. Okej, nacisnąłem strzał, nie wiadomo dlaczego się nie nacisnął.
Brawo, kurwa!
Możemy nie komentować tego zagrania. To był power shot. Coś mi pad chyba nie chce współpracować razem ze mną, niestety. Duszan. Co jest nie tak ze mną w tym meczu? Ja się nie poddaję. To są kwalifikacje. Ja wierzę, że jeszcze wrócę w tym meczu. O, leci. Duszan. Duszan Vlahović. 3-1. Spokojnie. Jeszcze czas.
Jeszcze jest czas.
Oho, jeszcze Nkunku uznał, że zrobi to samo, co przy pierwszej bramce. No nie, no daj spokój. No czemu nacisnąłem strzał wcześniej? Jeśli to ma być comeback, to tylko i wyłącznie po trzech bramkach Vlahovicia. Nie widzę innej możliwości. Aloe vera, dobra. Nie muszą być trzy bramki Vlahovicia, starczą dwie. Możemy się dogadać, nie ma problemu. No, moi drodzy, pierwsza połowa za nami. Niestety przegrywamy 3-2, aczkolwiek jesteśmy bardzo blisko comebacku, więc jest dobrze. Nie jest najlepiej, ale jest dobrze. Jest na dobrej drodze jesteśmy, tak mogę powiedzieć. Ja już to w bramce. Jak widziałem, że było na zielono, to ja już miałem dużo ciekawych scenariuszy w mojej głowie. Dobra, będzie asysta Vlahovicia. Mogłem podać. Mogłem podać, wiem, mogłem. Ale nie muszę, bo jest Duszan Vlahović. Dziękuję bardzo. 3-3. Mamy comeback zrobiony. Jest i Duszan, proszę bardzo. Duszan Vlahović. Nie ma bramki, powinien być hat-trick Duszan. Nie. Dobrze. Co? Inteligencja bramkarzy w tej grze. To jest piękna rzecz. No jest Duszan z przodu. To prawda. Ale ja tego nie zrobię, bo tutaj za dużo zawodników. A może jednak to zrobię.
O, jakby na zielono siadło, kurde. Teraz. Dośrodkowanie. Duszan Vlahović i mamy hat-tricka w 86 minucie spotkania. Duszan sprawia, że wygrywamy ten mecz. Przegrywając 3-0, no nie mogłem w pierwszym meczu wyjść. No jednak, no bądźmy szczerzy, tutaj widać było pasję. Pasję, zaangażowanie, ambicje. Dla takich obrazków warto grać w tę grę, ewidentnie. I Duszan na zielono. O, no nie siadło. Także słuchajcie, wygrywamy 4-3 ten mecz kwalifikacyjny. No wiadomo, było dużo emocji, to na pewno, ale Duszan w pierwszym meczu hat-triczek zdobyty. Co prawda 14 prób, ale nie patrzmy na to. Przypomniało mi się, że muszę otworzyć jeszcze jedną paczkę za FIFA Pointsy, także może przejdźmy do sklepu i to zróbmy. Dobra, więc słuchajcie, tak jak mówiłem, otwieramy paczuszkę za 200 tysięcy coinsów lub za 2000 FIFA Pointsów. Oczywiście otwieram za FIFA Pointsy, żeby to było jakkolwiek opłacalne. Chodzi mi głównie o ten żeton, bo jednak żetony jeszcze zbieram, bo mam zamiar otworzyć jeszcze paczkę 20 razy 84+, także taki jest plan. No i tę paczkę po prostu otwieramy. W środku jest żeton, 20 rzadkich złotych piłkarzy, dwóch o gwarancji 85+, pik z ikoną oraz dużo rzeczy generalnie. Także otwieramy tę paczkę. Mam nadzieję, że będzie jakaś karta Finom przy okazji, byłoby bardzo miło, ale najbardziej mówię, najbardziej mi <laughs> chodzi mi oczywiście o tokena, a mamy Wojtka Szczęsnego, także no, równie dobrze mogło nie być na przykład walkoutu, też była taka możliwość, także mamy Wojtka Szczęsnego, a oprócz tego jest też duplikat? Parejo. Kurde, będę musiał gdzieś ich przypalić, dobra. I oczywiście pik, jedna z trzech ikon FIFA World Cup na wypożyczeniu. Czy będzie Nazario, czy będzie Cruyff, czy będzie Eusebio? O rany. Wezmę Hadżiego, bo ma 5 słabszej nogi. No to jeszcze pik w takim razie przed ostatnim meczem, a będzie... O, Berardi. Kurczę, miał chyba niedawno kartę... Jakąś miał chyba, nie? Już nie pamiętam jaką, ale miał. Na pewno jakąś miał. Musso na bramce? To jest ciekawy wybór. Messi, Neymar, Ronaldo, Gomez. Ej, to jest ten o kurczę, jest ten Gomez, który się upgrade'uje. O, cholipa, no dobra. O! Ale unaszło, panie i panowie. Duszan Vlahović 1-0. Oj, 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 Ronaldo się tutaj urwał. Podanie Messi, double, double. I Duszan Vlahović. Aj, broni Musso, kurczę, mogłem przyjąć tę piłkę. Oh shit. Będzie podanie do Messiego? Będzie. To będzie bramka. Niestety Courtois, no strzał sam w sobie był gówniany, ale jednak refleks, no. Nie najgorszy. Również najgorszy. Kurczę, Courtois się tutaj rozkręca powoli. Rany, czy ja stracę... Nie. Ja pierdolę. Ja tracę bramki w ten sam sposób, cały czas. Teraz nie podałem źle bramkarzem, podałem źle zawodnikiem innym z pola i ja się nie zmienię przecież nigdy w życiu. Leć, Duszan. Duszan Vlahović. Pyk! I to jest 2-1. Dziękuję bardzo. Szybka odpowiedź.
Boże, oj, to bez faulu, oczywiście, że bez faulu, czyściutko, gramy dalej. Był faul oczywiście. Cristiano i to będzie... No dawaj, Lovren, to musi być gol. Cyk, lobikiem. Nie, no nie da się. No nie da się strzelać lobem. Nie, nie wiem, no jak się strzela bramki lobem w tej grze? Naprawdę się pytam, bo ja już nie wiem. Rodrigo, dawaj, leć, masz milion tempa. No i co? Co? Gość zrobił ślizg po to, żeby mnie najprawdopodobniej sfaulować i trafił w piłkę. Co? Co tu się dzieje do cholery? O co chodzi w tym meczu? Rodrigo. O, dobra, 4-3. Wreszcie coś wpadło. Virgil van Dijk. Jakby on strzelił coś takiego. Naprawdę? Naprawdę? Serio? Niezły, niezły występ Vlahovicia, chyba coś tam strzelił. To był generalnie tak dziwny mecz, że nawet mi się nie chce tego komentować. Bywały lepsze spotkania, to na pewno. No dobra, widzimy się jutro. Jutro chyba będzie jakiś dosyć specjalny odcinek, także proszę się przygotować. I co? Stawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia właśnie jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.